Będę mówiła o rekomendacjach, które zostały opublikowane w ostatnich 3 latach, czyli w 2018-2021 z czerwcem włącznie. Publikowanych było 11 dokumentów, które zostały zakwalifikowane do takiej analizy przeglądowej. Wszystkie były publikowane w języku angielskim, stąd najprawdopodobniej wiele z nich wykluczyliśmy ze względu na to, że język był narodowy, a nie angielski. No i drugim warunkiem to było to, że są to organizacje, które albo są międzynarodowymi organizacjami związanymi z medycyną sportu, albo z ginekologią i położnictwem, albo są to krajowe organizacje branżowe. I takim przełomowym dokumentem, do którego zachęcam, żebyście zaglądali, do którego zachęcam, żebyście odsyłali swoje klientki, pacjentki, to są rekomendacje Światowej Organizacji Zdrowia i po raz pierwszy w 2020 tak dużo miejsca zostało poświęconego aktywności fizycznej w ciąży. Także 2020 to był po raz pierwszy, to był rok, w którym po raz pierwszy WHO opublikowało zalecenia dla kobiet w ciąży. Dla kobiet, które są bardziej aktywne, które są zawodniczkami sportowymi, już wcześniej Międzynarodowy Komitet Olimpijski pod przewodnictwem profesor Kari Bu z Norwegii opracował taką pracę przeglądową na temat właśnie zaleceń zarówno dla kobiet, które podejmują sport rekreacyjny, czyli taki bardziej prozdrowotny, ale też dla zawodniczek właśnie wyczynowych, które podejmują trening o bardzo dużych obciążeniach, więc tutaj też ciekawy dokument dla osób, które być może mają do czynienia z taką populacją kobiet, które chcą kontynuować swój trening, które nie chcą rezygnować z kariery zawodniczej, albo nawet to nie jest taka profesjonalna kariera zawodnicza, ale są to kobiety, które chciałyby nie za dużo stracić z tego, że cieszą się uczestnictwem w jakichś takich amatorskich zawodach, maratonach, więc warto tutaj wtedy do tego dokumentu sięgnąć. Rekomendacje Amerykańskiego Kolegium Ginekologów i Położników i Ginekologów to są takie rekomendacje, które ja najbardziej lubię. Bardzo ciekawy dokument, dość szczegółowo też opisujący pewne wytyczne, będę o nich mówiła. Tu mniej może szczegółowo, ale również wiarygodnie inna amerykańska instytucja, która też podejmuje temat aktywności fizycznej. Mamy rekomendacje z Australii, Nowej Zelandii. Tu bardzo ciekawy nie tyle dokument, który został przygotowany pod kierownictwem profesor Michelle Mottoli z Kanady. Jest to dokument opublikowany przez brytyjskie czasopismo sportu i ćwiczeń, i medycyny ćwiczeń, więc no bardzo wiarygodne źródło, ale przede wszystkim przełomowe jest to, że oparty jest na wielu metaanalizach, czyli na takich pracach, które zbierają, podsumowują wyniki innych prac. Jest to taki zbiór rekomendacji opartych na wielu tysiącach, czasami kilkuset tysiącach kobiet. Pierwszą ważną rekomendacją akurat z tych kanadyjskich wytycznych, którą chciałabym, żebyście zapamiętali, to to, że wszystkie kobiety poza takimi, które mają specyficzne przeciwwskazania, też je później wymienię, powinny podejmować aktywność fizyczną, również te, które były nieaktywne przed ciążą, również te, które zostały zdiagnozowane jako te, które mają cukrzycę ciążową i również kobiety, a w szczególności właściwie te kobiety, które są z nadwagą, które mają otyłość. I to, co bardzo często jest podkreślane, akurat profesor Michelle Motola to na jednym z webinarów podkreślała bardzo mocno, dotyczy to całego okresu ciąży. To nie jest tylko pewien etap od drugiego trymestru, to jest jeden z większych błędów, który jest popełniany, że kobiety czekają, aż minie ten 12, 13 tydzień, kiedy ciąża będzie troszkę bardziej ustabilizowana, kiedy zmniejszy się ryzyko poronienia samoistnego i wtedy dopiero rozpoczynają ćwiczenia. Natomiast to, co wiemy, to, że w czasie pierwszego trymestru aktywność fizyczna nie zwiększa ryzyka poronienia, ani nie zwiększa wad rozwojowych. To jest raz, a w drugą stronę działa to w ten sposób, że jeżeli tej aktywności kobieta nie podejmuje, to zwiększa się ryzyko powikłań ciąży w późniejszych etapach przebiegu ciąży. Jedna z metaanaliz, o których wspomniałam wcześniej, pod kierownictwem profesor Margi Davenport, to jest wychowanka profesor Motoli, również z Kanady. To jest ta metaanaliza, która myślę może posłużyć jako ten argument, kiedy kobieta się boi, czyli te wyniki, które pokazałam na początku, te 60% pań, które paradoksalnie nie podejmuje ćwiczeń, bo boi się o zdrowie dziecka, to jest ten dowód naukowy na 50, prawie 3 tysiącach kobiet ciężarnych, że aktywność fizyczna w ciąży nie jest związana z ryzykiem porodu przedwczesnego ani innymi negatywnymi konsekwencjami dla matki i dla dziecka. Tak, nie jesteśmy w stanie skrzywdzić naszego dziecka, podejmując ćwiczenia. Inna praca, myślę, że bardzo ważna, bo tych problemów, powikłań ciąży związanych właśnie z cukrzycą, z nadciśnieniem ciążowym, stanem przedrzucawkowym jest bardzo dużo. Poprzez ćwiczenia jesteśmy w stanie obniżyć ryzyko tych powikłań o 60%.
Poprzez ćwiczenia jesteśmy w stanie zmniejszyć ryzyko makrosomii płodu. Tak, makrosomia płodu dla tych pań, które nie są przedstawicielami opieki okołoporodowej, makrosomia to jest taki moment rozwoju dziecka, taki stan rozwoju dziecka, kiedy dziecko jest po pierwsze bardzo duże, ale przede wszystkim jest już na samym starcie otyłe. I bardzo często już ten metabolizm dziecka jest zaburzony i te dzieci mają większe ryzyko cukrzycy już od wczesnych lat dzieciństwa. Także poprzez ćwiczenia jesteśmy w stanie nie tylko obniżyć ryzyko cukrzycy u samej matki, ale również poprzez to, że ten metabolizm matki i dziecka jest połączony, jesteśmy w stanie wpłynąć na to, że dziecko będzie zdrowsze, obniżamy jego ryzyko zaburzeń metabolicznych od dzieciństwa do wieku tak naprawdę dorosłego. I też takie efekty psychospołeczne, bardzo istotne, szczególnie w okresie pandemii. Mamy 67% mniej ryzyka depresji okołoporodowej, a także tutaj, tak jak powiedziałam, działają i biologiczne aspekty, czyli wydzielanie pewnych hormonów, które są związane z wysiłkiem fizycznym, ale też uczestnictwo, przynależność, zadowolenie z siebie, poprawa obrazu ciała, więc wiele takich aspektów, które pozytywnie wpływają na to, jak się czujemy, jak się oceniamy. Inne rekomendacje, które są mniej naukowe, bo tutaj wybrałam kilka metaanaliz, które wspierają rekomendacje kanadyjskie, ale niektóre zostały z nich tak bardziej przygotowane pod kątem kobiet, czyli są takim, no, powiedzmy, dwu-, czterostronnicowym, obrazkowym <laughs> przesłaniem do nich, do tego, żeby podjęły ćwiczenia. To są australijskie wytyczne, które zostały opublikowane w 2021. Taką ciekawą też stronę ma brytyjska organizacja, która zajmuje się wspieraniem i opieką zdrowotną, wspieraniem prawidłowego rozwoju, prawidłowej opieki okołoporodowej i oprócz tego, że mamy pewne zapisy, w jaki sposób postępować, to też są przykłady ćwiczeń, więc jest to takie, można powiedzieć, bardziej interaktywne, że kobieta może sobie też wykorzystać to, ćwicząc razem z paniami, które na tych filmikach występują. Bardzo mocna organizacja, Amerykańskie Kolegium Medycyny Sportu, ACSM, wytyczne z 2020 i 2019, to jest taki produkt ACSM-u Exercise is Medicine. My mamy tutaj też piękny oddział w Polsce, który wspiera zresztą nasz projekt HitMama i inne działania, więc tutaj też takie dosyć proste, ukierunkowane na zwykłego zjadacza chleba rozwiązania. To jest dokument, który nie został włączony w nasze analizy, ponieważ był opublikowany pod koniec czerwca 2021. Tutaj znowu wracamy do zawodniczek sportowych, takich wyczynowych, zarówno olimpijek, jak i paraolimpijek, więc też dla tych osób, które współpracują z zawodniczkami, bardzo zachęcam do zapoznania się z tym dokumentem wydany przez organizację UK Sport. I ostatnie rekomendacje, które się pojawiły w marcu 2022, to jest jeszcze raz australijskie wytyczne, ale tym razem oparte właśnie na dowodach naukowych, taka raczej publikacja naukowa, praca przeglądowa niż właśnie te obrazkowe takie zalecenia, które kobiety powinny stosować. I teraz krótko, co w tych rekomendacjach się znajduje. Trochę już powiedziałam o tym pierwszym trymestrze, bo chciałam, żebyście to zapamiętali, bo bardzo, bardzo często się z tym spotykam i to na tyle często się spotykam, że mamy problem w naszych projektach zorganizować grupę w pierwszym trymestrze ciąży. Do projektu zgłaszają się właśnie kobiety od tego 13 tygodnia ciąży. W zeszłej edycji HitMama miałam tylko jedną panią, panią Paulinkę, która rozpoczęła w 5. tygodniu ciąży ten nasz trening interwałowy. I to była jedna osoba, więc ją zaprosiłam jako tak naprawdę takie case study, bo grupy nie mieliśmy. I rzeczywiście jest z tym duży problem. Panie się po prostu boją ćwiczyć, więc moje przesłanie, żebyście <laughs> zachęcali kobiety do ćwiczeń od samego początku ciąży. To, co jest wspólną rekomendacją, to to, że te 150 minut aktywności fizycznej w ciąży to jest takie minimum minimum. I ta aktywność powinna być od umiarkowanej do wysokiej. Ta umiarkowana aktywność fizyczna oceniana jest w taki domowy sposób poprzez talk test, czyli test rozmowy, czyli w sytuacji, kiedy ćwiczę i mogę swobodnie rozmawiać, to jest dobra intensywność, taka właśnie umiarkowana, o charakterze tlenowym i taką intensywność przynajmniej 150 minut w tygodniu powinniśmy mieć, najlepiej w takich podzielonych odcinkach, ale tak naprawdę liczy się suma bardziej niż to, ile razy tą aktywność podejmiemy. I to, co jest bardzo ważne, to to, że tutaj WHO też zachęca do tego, żeby oprócz takiej typowo aerobowej aktywności typu spacery, typu rower, typu taka gimnastyka przy muzyce, też włączać ćwiczenia wzmacniające, takie typowe ćwiczenia oporowe, które będą aktywizowały różne grupy mięśniowe, również ćwiczenia rozciągające rekomendowane są przez WHO i ćwiczenia mięśni dna miednicy. Co jeszcze jest kluczowe? I to jest ta zmiana, którą też chciałabym, żebyście zapamiętali, to przede wszystkim ograniczenie, zalecenie do ograniczenia czasu spędzonego w sposób siedzący. Czyli naszym zadaniem jako osób wspierających kobiety ciężarne jest to, żeby przekonać je, żeby nie siedziały i nie leżały. To jest najgorsze, co możemy zrobić, to położyć ciężarną plackiem. I jeżeli ciąża przebiega prawidłowo, to zastąpienie czymkolwiek, jakimkolwiek sposobem aktywnego spędzania czasu wolnego będzie najlepszym <laughs> wyjściem, ale mamy też zalecenie do tego, żeby stosować lekką intensywność i nawet ta lekka intensywność będzie lepsza niż żadna. Stąd kobiety, które mają pewne powikłania, które nie powinny za bardzo angażować się w wyższej intensywności, tą lekką aktywność powinny wykonywać, czyli znowu starając się to przełożyć na taki prostszy język, to jest lekka aktywność, to jest taka, że czuję lekko przyspieszony oddech, ale jest to dopiero zauważalne, jak zacznę się nad tym zastanawiać, czyli ten oddech właściwie lekko przyspiesza, serce lekko przyspiesza, ale w ogóle tego nie czuję. W umiarkowanej intensywności już muszę troszkę głębiej oddychać, nadal swobodnie mogę rozmawiać, ale czuję, nawet czuję, że to serce pracuje i czuję ten oddech, który daje też taką fajną czasami satysfakcję z podejmowania ćwiczeń, że czasami panie mówią, tak czuję, że żyję i to jest ten moment, kiedy organizm wchodzi na wyższe obroty, natomiast lekka aktywność to właściwie jest ta intensywność niezauważalna, nie jest odczuwalna, natomiast nie siedzimy i nie leżymy. Każda aktywność, każdy krok się liczy, czyli zalecenie to jest to minimum 150 minut i do tego dążymy, żeby to było to minimum, ale jeżeli były kobiety, które właściwie nic nie robiły wcześniej, bo też są takie osoby, to każde 10 minut, każde 2 minuty będzie lepsze niż nic. Kiedyś się mówiło, że to minimum musi być 10 minut, żeby w ogóle był jakiś efekt zdrowotny. Teraz to, co wiemy, też między innymi z tych rekomendacji WHO, że każda aktywność, która pobudzi trochę nasz organizm do tego, żeby pracował szybciej, żeby też zaktywizował do wydzielania pewnych hormonów wysiłkowych, będzie lepsza niż żadna. I są tutaj takie proste rady, żeby rozpoczynać powoli, żeby nie stawiać sobie zbyt ambitnych celów, rozpoczynać w prosty sposób, czyli znowu zamieniamy wchodzenie, zamieniamy windę na wejście po schodach, żeby wysiąść być może przystanek wcześniej i przejść kawałek, żeby sobie zaplanować to, żeby to nie było tak ad hoc, a może teraz, a może nie, ale żeby te rzeczywiście 10-15 minut poświęcić na aktywność fizyczną, myśląc, kiedy to zrobię, I to na pewno wtedy jest bardziej efektywne i bardziej realistyczne. To, co już powiedziałam, ale żebyście też wiedzieli, gdzie to jest zapisane. I to jest wyraźnie zapisane w rekomendacjach, które były już publikowane w 2015, to to, że nieaktywność w ciąży jest zachowaniem ryzykownym. To jest bardzo ważne, przełomowe zdanie, które właśnie było publikowane po raz pierwszy przez ACOG. I jeżeli kobieta nie robi nic, nie rusza się, to krzywdzi siebie, krzywdzi dziecko. Wiemy, że te konsekwencje nieaktywności są tak daleko idące przede wszystkim w metabolizm, przede wszystkim w rozwój dziecka, w dotlenienie, w stymulowanie rozwoju łożyska i w wiele innych konsekwencji właśnie niedorozwoju łożyska, że to ACOG nazwało zachowaniem ryzykownym. I to, co kiedyś było zaleceniem unikanie ćwiczeń fizycznych, to już jest naprawdę prehistoria i to jest coś, co chciałam, żebyście Państwo zapamiętali, że jeżeli słyszycie zalecenie do polegiwania w łóżku, to jest absolutnie działanie na krzywdę pacjentki. Na tyle ACOG poszło daleko, że w obecnych rekomendacjach z 2020 wykreśliło listę przeciwwskazań do aktywności fizycznej w ciąży. Kiedyś to były właśnie taka tabela, podzielone było na przeciwwskazania względne i bezwzględne. Teraz już tej listy nie ma i jest taki zapis, że w przypadku ciąży powikłanej, czy w przypadku wystąpienia pewnych nieprawidłowości w przebiegu ciąży, czy też zdrowiu, bo to niekoniecznie musi być związane z ciążą, pewnych takich, no, powiedzmy, zaburzeń zdrowotnych, ćwiczenia powinny być zindywidualizowane i kobieta powinna być pod stałą opieką położniczą. Pozostała natomiast lista znaków ostrzegawczych do przerwania sesji ćwiczeń, czyli w przypadku, kiedy nawet ciąża przebiega prawidłowo, ale zdarzy się coś z tych wymienionych tutaj sygnałów, to należy przerwać. Może nie wszystko będzie czymś niebezpiecznym, ale warto to skonsultować, a przynajmniej warto się temu przyjrzeć, czy przerwanie ćwiczeń będzie powodowało no, zmniejszenie symptomów, tak, natomiast no, niektóre z tych rzeczywiście symptomów wydają się być takie, które wymagają natychmiastowej konsultacji. Krwawienie z dróg rodnych, ból brzucha, regularne silne skurcze, wyciek, sączenie wód płodowych, duszność przedwysiłkowa, nie w czasie wysiłku, tylko przed wysiłkiem, trudno złapać oddech, jest takie uczucie ciężkości w klatce piersiowej, zawroty głowy, ból głowy, ból w klatce piersiowej, osłabienie mięśniowe zaburzające równowagę i ból lub opuchnięcie łydek. To ACOG wymienia jako te sygnały ostrzegawcze i tego też uczymy naszych instruktorów i trenerów, że w przypadku, kiedy w czasie sesji coś z tych symptomów się pojawi, to jest ten sygnał, kiedy kobieta na pewno powinna sesję przerwać, a być może również od razu udać się na konsultację. Zalecenie do tak zwanego polegiwania w łóżku, czyli tak zwany bed rest, lub prawie całkowitego ograniczenia ruchu jest działaniem na szkodę kobiety. I to też jest zapisane wyraźnie. Nieuzasadnione jest takie działanie w celu uniknięcia na przykład porodu przedwczesnego lub prewencji stanu przedrzucawkowego. To myślę było bardzo częstą, to było taką częstą praktyką, że coś przebiegało źle, no i właśnie było to zalecenie, a to proszę teraz się położyć, proszę wypocząć. I przyznam szczerze, że jest wiele pań też, które chciałyby uczestniczyć w naszym projekcie, no ale dzwoni, że no nie dostało zgody lekarza na ćwiczenia, bo na przykład odczuwają bóle pleców albo odczuwają bóle głowy. Tak, bóle głowy nie zawsze muszą być czymś bardzo niebezpiecznym, mogą być w ostateczności w przypadku innych symptomów no, bardzo niebezpieczne, chociażby jakimś mogą być sygnałem stanu przedrzucawkowego, ale to nie jest jedyne wyjaśnienie, może być to po prostu efekt niedotlenienia, tego, że kobieta źle śpi, za mało śpi i to są te przyczyny, które mogą być świetnie niwelowane poprzez regularny wysiłek fizyczny, poprzez lepsze utlenowanie krwi, która będzie wykorzystana dla kobiety, dla dziecka. Ciekawe artykuły, które się w tym temacie pojawiły. Ograniczenie aktywności fizycznej w ciąży nie może już dłużej być traktowane jako panaceum na wszelkie nieprawidłowości ciąży, czyli bardzo krytyczna taka postawa jednego z lekarzy kanadyjskich, który bardzo mocno krytykuje to, że właśnie zbyt łatwo i zbyt chętnie chcemy kobiety kłaść, jak tylko coś złego się dzieje. I omówienie tych konsekwencji, które są wynikiem nieaktywności fizycznej, bo trzeba pamiętać, że położenie kobiety w łóżku to przede wszystkim obniżenie jej wydolności fizycznej, a ta wydolność fizyczna jest jej bardzo potrzebna do tego, żeby mogła swobodnie donosić ciążę, nosić po prostu fizycznie te kilogramy, więc samo obniżenie wydolności, zmniejszenie też cyrkulacji krwi, to jest, myślę, bardzo, bardzo niekorzystny efekt ograniczonej aktywności fizycznej, bo to właśnie z tą cyrkulacją krwi wszystko to, co potrzebne, dociera do dziecka, wszystko to, co jest niepotrzebne, odbierane jest od dziecka i ograniczenie przepływu krwi jest czymś, co naprawdę działa bardzo niekorzystnie. Poza tym no, są też takie psychospołeczne aspekty tego, że kobieta, która jest w ciąży, o podwyższonym ryzyku, która ma w głowie to, że być może nie donosi ciąży i ona teraz leży w łóżku i o tym myśli, to jest taki efekt, że ona jeszcze bardziej te myśli kontempluje, bardziej je nakręca siebie, mówiąc takim kolokwialnym językiem. I ma to też konsekwencje dla rodziny, szczególnie jeżeli mama ma młodsze dzieci, które raptem nie wiadomo dlaczego przez przyszłe rodzeństwo tracą matkę, bo nie mogą z mamą się bawić, mama leży w łóżku czy leży w szpitalu. Więc to są konsekwencje, które rzeczywiście powinno też się rozważyć i nie traktować tak lekko zalecenia do reżimu łóżkowego. To są podobne krytyczne opinie na ten temat, które pojawiły się już w 2013, że jest to działanie nieetyczne i nie jest poparte żadnymi badaniami naukowymi, czyli to, że kobieta nie leży, nie ma większego ryzyka, że ciąży nie donosi. Tak? Także tutaj możemy jedynie zadziałać na plus, nie możemy zadziałać na minus. To są przykłady lekarzy, którym bardzo dziękuję za ich działalność. To był wywiad w Pytaniu na śniadanie z doktorem Janem Modzelewskim, który opowiada o tym właśnie, jak walczy ze stereotypami, że pacjentek z ciążą zagrożoną starają się zachęcać je do tego, żeby właśnie nie leżały plackiem. I jak to jest trudne, jak dużo wymaga czasami zmiany nastawienia, ale jednak to się dzieje i to jest na plus. Zachęcam również do tego, żebyście sięgnęli do pewnej publikacji, która właśnie podważa dawne zalecenia do właśnie tego reżimu łóżkowego. Bardzo ciekawa praca Wiktorii May. I to, co jest obecnie wymieniane jako absolutne przeciwwskazania do wzmożonego wysiłku fizycznego, ale rekomendowane jest zachowanie normalnej aktywności funkcjonalnej i w miarę możliwości ćwiczenia o lekkiej intensywności, czyli to nie jest to, że tylko kobieta idzie na zakupy, ale też również powinna wykonać lekkie ćwiczenia, czasami w pozycjach leżących, siedzących. To jest cały lista właśnie tych, takich nazwijmy to najbardziej niebezpiecznych sytuacji. I do nich należy też między innymi wewnątrzmaciczne ograniczenie rozwoju płodu, które kiedyś było też uważane, że absolutnie nie, mama nie ćwiczy, bo jak mama ćwiczy, to za dużo tlenu zużywa, za mało tlenu dostarczymy dziecku. To, co wiemy, to to, że poprzez ćwiczenia zwiększamy funkcję, poprawiamy funkcję łożyska, zwiększamy przepływy matczyno-płodowe, dziecko otrzymuje więcej tlenu, więc tak na dobrą sprawę aktywność fizyczna jest tym środkiem, które powinno być rekomendowane, więc z tego powodu, że za dużo na ten temat nie wiemy, to rekomendowana jest lekka intensywność ćwiczeń, natomiast na pewno nie unieruchomienie kobiety. To, co też jest częstym powodem, dlaczego nasze panie przestają ćwiczyć w projekcie, to idą na ocenę położniczą, na taką zwykłą wizytę raz w miesiącu i skraca się im szyjka macicy i już wtedy mają zakaz ćwiczeń. Skracająca się szyjka macicy w ciąży nie jest powodem do przerwania ćwiczeń. Jedynie wymieniana była niekompetentna szyjka, otwierająca się szyjka, natomiast nie skracająca się. To jest jedno z badań, które pokazuje, że właśnie kobiety, które miały szyjkę poniżej 25 mm i uczestniczyły w ćwiczeniach co najmniej 2 razy w tygodniu lub częściej, u nich ryzyko porodu przedwczesnego obniżyło się o 32%, jednak to było takie nieduże badanie, stąd te wyniki nie były istotne. Natomiast tu są względne przeciwwskazania do wzmożonego wysiłku fizycznego o intensywności umiarkowanej do wysokiej i tutaj trzeba indywidualnie podejść do każdej pacjentki, do każdej klientki w taki sposób, żeby rzeczywiście jej stan ocenić, czy ćwiczenia działają na plus, czy być może nasilają, ale mówimy tutaj już o ćwiczeniach od intensywności od umiarkowanej do wysokiej. Również mówimy tutaj o stanie, łagodnym stanie przedrzucawkowym i tu po raz kolejny ta lepsza cyrkulacja, lepsze natlenowanie jest czymś, co nas przekonuje do tego, żeby jednak kontynuować ćwiczenia. Tu jest wydanie specjalne, które mam przyjemność być edytorem i zachęcam też do przeczytania pewnych artykułów, które były w tematach, o których powiedziałam, publikowane, między innymi właśnie praca dotycząca aktywności fizycznej w postdiagnozowaniu ograniczenia rozwoju płodu. I tu była taka bardziej praca dotycząca tego, co panie słyszą, jakie dostają rekomendacje od swoich health providers, czyli to niekoniecznie zawsze musi być lekarz, to w zależności od tego, jaki to jest kraj, to tą opiekę okołoporodową różni specjaliści sprawują. I faktycznie jest tak, że większość w ogóle się nie wypowiada, czyli automatycznie jak jest ograniczenie rozwoju płodu, to najlepiej jest z wszystkiego zrezygnować i tylko leżeć i czekać, co będzie dalej. Tak i tutaj było też podjęta tematyka tych takich aspektów, że panie się boją, że są przerażone tym, co będzie dalej, że nie mają wsparcia i te aspekty psychospołeczne też były podjęte.